Witam was wszystkich, drodzy widzowie, bardzo serdecznie w odcinku po przerwie z nowej gry na kanale. Na zasadzie ta gra była, ale jest długa, długa przerwa, była chyba roczna. Yy, no i co? No ja jestem tu i to jest gra na telefon, tylko ja gram na emulatorze BlueStack pięć. Odpalić muszę silnika, kurwa. Odpalaj tym szerota. Uwaga, patrzcie, włączamy to. O, patrzcie, jaki ładny korek zrobiłem. Piękny korek. Będzie troszkę lagów, bo w tym emulatorze jest, nie wiem, czy wszystko dobrze działa. Będą lekkie lagi. Spróbuję jechać z różnych kamer, ale jest to pierwszy odcinek z głosem z tej jakby gry, serii. I <clears throat> na wstępie chciałem nagrać, miałem, z racji, że dodali dużo update'ów, wygląda gra zupełnie inaczej, to postanowiłem zrobić tak, że, że ona nie wygląda świetnie, ale spokojnie mi się mega podoba. Nie ma jakby lepszej gry. Gdzie najgorzej wygląda ta gra. Czekajcie. Oj, ci, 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 cicho, ci, ci, ci. Nie to, nie to. O. Dobra, yy, wszystko, wszystko pod kontrolą. Yy, mam na ultra wszystko mam. Mm. Render skalę mam jeszcze. Bloom Instanti. Aha, dobra, dobra. sześćdziesiąt F P S-ów, no oczywiście. Miałem limit włączony. O, chyba lepiej jest, nie wiem, czy widać. No, nie, nie ścina mi. No nie ścina, no. Patrzcie, jaki leci, kurde. Krzatan. osiemdziesiąt. Miałem jechać tym początkowym manem, ale hmm, zdecydowałem, że będzie za nudno. Więc musiałem kupić coś za dziesięć tysięcy, więc jestem zero mam obecnie kasy. Yy, I przez to po prostu będziemy musieli się wesprzeć na... Znaczy ten tir był droższy o tysiąc, a mocniejszy dużo był. Zdecydowałem, pojedziemy ze starą, piękną Scanią. Mi się Scania podoba, lubię Scanię. W Polish Car Driving na Robloxie też mam Scanię. Albo ja tu nie mam full R. O, teraz ci przyspieszę. Aha, bo teraz... O! Ja. Pff. Łopanie. Zgasł? Zgasł. Ku...
Jedź, kur... Co się dzieje? Szyby sobie uchylę jeszcze. O. Światła mi nawet zgasły. Hmm. Wiecie co? Ja jeszcze i tak muszę sobie poprawić. Muszę sobie klawiszologię dodać. Edytor. Muszę sobie poprawić. Yy... O, W muszę wyżej dać i S wyżej. Już po, po naprawie. Już wszystko działa. Wszystko pięknie działa. No ale tak to się jedzie, nie no. Darmowy Euro Truck za tą cenę. Czy za darmo? Najlepsza gra na Androida o ciężarówkach. Może faktycznie nie wygląda to świetnie, ale jednak hmm. Po prostu jest ładne, no. Nie, nie chcę jakoś przesadzać, ale hmm. No o kurczę. Rozpierdzielę tira. Jedynie dźwięki zniszczeń są średnie mocno. No ale z git. Nie ma co wybrzydzać. Co się ma, to się ma. Pięknie, kierunkowskaz. No i co? Ciśniemy. Widzimy się za chwilkę. To jest stacja, ale nie tankujemy, nie. Mam full baka. Prawie full. Jednak trochę siorbie ta ciężarówka, pięćdziesiąt litrów. Troszeczkę jest. Jest tempomat jest? O, jest. Patrz, na, na stu się zatrzymamy. O. No, sto pięć. Naście. I pięknie, lecimy. Tylko lag- troszkę będzie lagować. Dobra. Na chwilę zatrzymuję nagrywanie, ale widzimy się za chwilkę. A, no bo mamy deszczyk. Kurde, szybkie to. Wycie sraczki, gdzie są? No i tak to ładnie. Patrzcie, jaki piękny deszczyk w tej grze jest. No. To lecimy. Tylko ciekawe, czemu tu stoi tyle tych tirów. Orzesz! Kur... Ale walnął. Pierdzielił nieźle. Ile max jest? dwadzieścia pięć tego tira. No tak. sześćdziesiąt osiem litrów, kurde. Niebezpieczne spalanie. Bo to tak cały czas miał, to szybko wysiorbie mi.
Hamuj! I cyk! Prawym pasem, hehe. Wiecie, sraczki chodzą. Już osiemdziesiąt. Dobra, przyspieszamy do stu dwudziestu pięciu. sto dwadzieścia będziemy sobie jechać. No to co, lecimy. O, szkur! Co się stało? Tir we mnie wjechał, ja tylko poboczem jechałem, typie. O, szkur. Te. Mm. Jaki dzban. Normalnie pierdzielną mnie ham. Co za gówno. Bo jeszcze są tu inne lampki. Uuu, gdzie są lampki? Beacon lights. Wiecie co, ja sobie zamknę te okienka. Oj, lecimy w takim razie. Nic nie widzę z tej strony, o. No i mamy... Ma. Przyspieszamy. Tempomacik i cyk, pięknie. A! Znowu! Ej, nie, please. Walk. O kur... O kur... No tak, bo ta gra jest zbugowana. Super, mam pół tira rozpitolonego. Tą serwisę, free tow. No przynajmniej tyle już jestem. Ruszaj. Zgas! Pier... Tir jest cały. Nie no super, na śliskim po prostu jest ślisko. X D. Scania z dziewięćdziesiątego piątego roku. Przyspieszaj. Dobra, wyłączam wycie sraczki. O, zjeżdżamy nareszcie. Ma koniec tej piętnastominutowej długiej podróży.
Tutaj zjeżdżam. Ożeż. Żadnych znaczków. Powoli, żeby się nie wypierdzielić tym gównem całym. Lekkie lagi z tej strony są. O jest, kuźwa. O kuźwa. O kuźwa. O! O kur... Jebane gówno. Kurde. Czemu z tej nie laguje, ze środka laguje? Dobra, jednak laguje z zewnątrz też. Ale leciutko. Nic nie ma. Zjadę sobie na ten pas, jednak nie. I co się ryjesz, kuźwa? Kuźwa, leci bokiem, kuźwa. Pier... nie. Oż, kurde. O! No, co się wleczesz? Stówę będę jechał. Trzymajcie się. Nie no, co tu się dzieje? Co tu się kuź... dzieje? Dziele, co się odpieprza? Ja pitole, ło. Przyspieszam. Jeszcze we mnie wjedziesz, znikniesz, najlepiej od razu, kuźwa. Was go dogonię i znowu będę hamował. Wiem, że jestem najlepszym kierowcą. Oj, sorry.
Zdjęcie robię czasami. Przód ekranu. Jeszcze paliwa jest dużo, ale ja mam pół tira rozwalonego. Ubrudzonego cały. Oa! To jakaś masakra jest. A i podobno ta, ręczny działa. Tak działa ręczny. Ta działa ręczny. Dawaj sto piętnaście. No nic. Wreszcie miasto. Wreszcie miasto! A! Trąba mi stoi. I co trąbo bezmyślna? Szybciej z tą lodziarnią. Jeszcze spalanie mam trzysta litrów będę miał. Nie, ta ciężarówka mało pali, taki plus. Ale dobra. Wreszcie koniec tej go. Nie powiem czego. Tu? Tu skręcam, kurde. Ślepy jestem, czy co? Tak dawno tej gry nie było. Super, se dojechać muszę. Tak, dojechać. Hamuj! O. Pomijam to parkowanie. Patrz, taki luks, gituwa trasa, terasa. Dobra, gdzie jestem teraz? Szybko sobie nie pojadę już. No to co? Yy, witam, yy, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, drodzy widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!